Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty i przede wszystkim tani sposób możecie wykonać wymienne uzbrojenie w Waszym Stormtalonie. Na początku chciałem użyć do tego celu magnesów. Kupiłem więc jedne duże, drugie małe, ale okazało się, że wcale mi się nie przydały. Podaję, co będzie nam potrzebne do wykonania konwersji. Po pierwsze, wiertarka. Po drugie, wiertło, dwójeczka. To jest to samo wiertło, którym wierci się lufy w heavy bolterach. Czyli troszkę większe od tego standardowego. I rzecz ostatnia, ale najważniejsza, zwykła, prosta wykałaczka. No, dla bezpieczeństwa dorzucimy drugą. Teraz na zbliżeniu pokażę Wam, co trzeba z tym wszystkim zrobić. Ogólnie rzecz biorąc, Stormtalon posiada cztery opcje uzbrojenia. Mamy wyrzutnię Cyclone, mamy wyrzutnię Skyhammer, mamy Heavy Bolter i Las Cannon. Obydwie wyrzutnie elegancko pasują do sponsonów i nie trzeba ich konwertować. Na wypadek, gdybyście mi nie uwierzyli, udowadniam. Biorę sponson i próbuję. Pierwszy jest Cyclone. Nawet nie trzeba go specjalnie dociskać. Siedzi mocno. Skyhammer również. Zajmiemy się więc teraz dwiema pozostałymi opcjami uzbrojenia. Na początek montujemy przejściówkę umożliwiającą nam zamontowanie Heavy Boltera albo Las Cannona w naszym Stormtalonie. Następnie gdzieś w połowie tego otworu będziemy wiercić. Wiercimy, aż przebijemy się do środka sponsona, który, jak pewnie zauważyliście podczas sklejania, jest pusty. O, mi się to już udało. Ok. Mamy bardzo fajną dziurę. Następnie to samo robimy z Las Cannonem albo z Heavy Bolterem, w zależności co będziecie składać. Następnie gryziemy, tniemy, tniemy naszą wykałaczkę na mniejsze kawałki. Będziemy potrzebowali dwa kawałki. Ja wiem, wielkości tak na oko półtora centymetra. Teraz zbieramy wszystko do kupy i montujemy. Wykałaczka do Las Cannona, Przejściówka na sponson i ruch kończący. Proszę bardzo. Lascannon zamontowany. Demontaż. Montujemy sobie Cyclone. Nie ten. Żyć nie umierać. W ten oto sposób udało nam się dosyć tanim, a praktycznie zerowym kosztem wykonać wymienne uzbrojenie do naszego Stormtalona. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podobało, jak najbardziej łapka w dół, plus jakiś konstruktywny komentarz. W czasie wakacji mam zamiar wykonać dosyć duży stół do City Fighta z dosyć dużą ilością terenów, przeróżnych budynków, parków, alejek, chodników, tego typu rzeczy. Więc jeżeli jesteście tym zainteresowani, to zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Dziękuję bardzo za Wasz czas. Jak to mówią w moich stronach, trzymcie się!